Cześć kamperowcy. Witam Was z Estonii. To już jest który? Trzeci, czwarty dzień podróży. Wracamy z Tallina, ze stolicy. Śpimy na takim parkingu nad zatoką. Tu jest plaża, dostęp do wody, do prądu. Jeżeli ktoś potrzebuje, można się podłączyć. Yy, Pogoda jest nieciekawa, non stop wieje, przelotne opady deszczu, wiatrzysko niesamowite. Yy, Dzisiaj prawdopodobnie spędzimy dzień w kamperze przy lampce wina, odpoczniemy. Jedziemy jutro w kierunku Łotwy. O, mysza mi tutaj drabina wyciągła, nie wiem po co, popatrzcie się, o. I co ja mam zrobić z tą drabiną?
Chciałam cię zaskoczyć.
Ale ty poobijesz szyba, żeś ty do łepy dostała. No i zgupła nam ta mysz, o, popatrzcie, popatrzcie jak zgupła. <laughs> To jest, to jest aparatka normalnie, to jest taka aparatka po lampce wina, masakra. Dobra, ale wracając do tematu. Na filmie Wam pokazałem ceny, jakie są w Estonii, gdzie można zatankować wodę. Ceny paliw są takie jak u nas w Polsce, średnio pięć, pięć trzynaście. Najtaniej tankowaliśmy na Litwie po cztery dwadzieścia, cztery trzydzieści. Takie były ceny oleju napędowego. Kamper jak na razie spisuje się bardzo dobrze. Tutaj na, na, na tym parkingu są cztery kampery, jedna przyczepa kempingowa, ale podejrzewam, że ktoś sobie tutaj przyjechał na dłużej. Mysza tam coś kombinuje, bo z nudów już jej wali do łba. Jak żeście widzieli, z drabiną przez okno mi tutaj wyskoczyła. Nie wiem czemu. Co jeszcze wam powiedzieć o Estonii? Na pewno nie jest, tutaj nie ma takiego lata jak u nas. I co jest najciekawsze, noc trwa równo cztery godziny. Mniej więcej od pierwszej w nocy do pierwszej w nocy jest jasno, czy tak powiedzmy nie za bardzo jasno. Natomiast o czwartej rano już robi się widno, więc łatwo sobie policzyć. Około czterech godzin trwa tutaj noc. Są tu tak zwane białe noce, które są powiązane z Finlandią. I musicie się do tego przyzwyczaić, żeby się wyspać. Niestety wszystko trzeba w kamperze pozasłaniać, żeby mieć chociaż to wrażenie nocy.
Mysza mnie tam obserwuje, bo nie chce na ten wiatr wyjść, bo stwierdziła, że już ją przewiało za bardzo. I kombinuje, co tam ze sobą zrobić. A, i nie kupujcie tutaj żadnych gotowych yy, na grilla, yy, takich jak to się mówi, yy, no gotowców już zapeklowanych. Jest to bardzo takie niedobre mięso. Yy, ta, ta, ta zalewa od nich jest taka, nie nasz smak w ogóle. Jest to całkiem coś innego. Myśmy coś takiego kupili i nie zjedliśmy tego. Ja zjadłem kawałek tak już na siłę, ale musiałem to doprawić naszymi przyprawami, żeby to miało jakikolwiek smak. Zaraz wam pokażę tutaj ten parking. Właśnie nadjeżdża kolejny kamper. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. O, tu jest, tu jest wariatka, wariatka, o patrzcie. Kombinatorka, o, obejrzcie, wypiła dwie lampki wina i pierę do łba na wakacjach. <laughs> Aga, uśmiechnij się i powiedz, jak ci tu w Estonii. O właśnie, wywiad z Agnieszką. Proszę, Agnieszko, opowiedzieć, jak ci się podoba Estonia?
Chodź, ciśniemy na rower. Proponuję rowerki. Co ty na to?
Pogoda jest nie za bardzo na rower, strasznie wieje.
Może zdążymy przed burzą. Jak pojedziemy w tą stronę, to tam nie ma burzy.
Ale to jest tylko sto metrów.
Mm, to zmokniemy, będzie romantycznie.
Hmm.
Nie.
Nie, Aga, nie, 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 bo ja się boję, że ciebie zdmuchnie. Pamiętasz, jak cię już zdmuchło z roweru roz? I to połowa mniejszy wiatr.
No dobra, trudno. No to co mamy robić?
Odpoczywać, napić się wina. No.
Dobra, koniec wywiadu.
Pijemy. <laughs> Tak stwierdziła mysza razem ze mną. Dzisiaj pijemy. No, ale tak wygląda ten parking w pełnej okazałości. Tu jest ta plaża. Jakieś dwie małe wysepki, bojki. Nawet mi się tam nie chce iść, bo tak jak nawet słychać tutaj w mikrofonie, wieje strasznie. Także my będziemy y, uciekać na Łotwę, a później zobaczymy. Kamperowcy, tak wygląda niebo o pierwszej w nocy w Estonii, nad Zatoką Ryską. To jest pierwsza w nocy. Idziemy do jednego z marketów. Obejrzeć, jakie tu mają ceny.
Idziemy do hum Humany, Humany.
Market Silver.
Idziemy do Humany.
A mysza chce iść do Humany po ciuchy używane. Też wejdziemy.
Zobaczymy ceny artykułów spożywczych dla zainteresowanych zakupami w marketach w Estonii.
Ale chyba nie na tą nogę, na moją bardziej.
No, to są małe lacze. O. Tak se przejdziemy, zobaczymy, co tu jest ciekawego. W zasadzie wszystko to samo, co u nas w marketach. Żadnej różnicy nie widać. Wszystko to samo. Ale na przykład ciasta. Takie są ceny. Za dwa euro, za euro siedemdziesiąt dziewięć już idzie sobie kupić ciasteczka. O. Ceny alkoholi, win konkretnie. W Estonii. O, jakiś syrop.
Za euro.
Za jeden euro, ale to będzie chemiczny.
Wszystkie będą chemiczne.
A słuchaj, a ty nie chcesz tych czer-, czarnoporzeczka? Tu jest malina i, i jagoda. Tu jest y, żurawina. Tu są czarne porzeczki, euro trzydzieści. Soki Cido. Chyba że tam pójdziemy na napoje. Herbaty, kawy, słodycze,
Mhm.
chleby. Jakie tu są chleby? Babeczki, ciasteczka, duperelki. Tu jest nabiał, jogurty, mleka.
I tak, kamperowcy, woda w Estonii. E, nie mieliśmy żadnych problemów. E, praktycznie na każdej stacji Circle e, jest coś takiego. Zaraz wam pokażę. Mamy takie szafki, gdzie możemy dobić powietrze do opon. Ja chcę to zrobić. E, I e, tutaj możemy nabrać sobie wodę. Woda w Estonii nazywa się dokładnie tak. I na każdej takiej stacji dwie żeśmy spotkali, gdzie nie ma wody, natomiast wszystkie stacje Circle posiadają takie dystrybutory. Dlatego nie ma z tym żadnych problemów. To jest klasztor Dominikanów, byłych, czy były klasztor?
Były, widzę, że tutaj to jest Old, widzisz, Dominican Monastery pisze ci.
A, no to trzeba tam iść. No to idziemy.
Przypominam, powiedziałam, czy warto.
No, wszystko warto zwiedzić. U nas tego nie ma w Polsce. No, u nas w Polsce tego nie ma.
Biblioteka. To jest monastyr, ale nie powiedziała, nie zrozumiałem czego. Prawosławny.
Dominikanie.
Ach, Dominikanów. Mysza, bez ciebie to ja by nie wiedział nic. No ale warto, warto obejrzeć, jak tu żyli w tych klasztorach, w zimnych murach, bez ogrzewania. Jeszcze jak tu zima była, Aga, z Finlandii zima przyszła, to jest koniec. Tu jeszcze par, to chyba jakieś stare te, co tu znaleźli, rzeźby, płaskorzeźby. To jest jeszcze w ogóle taka, no, drugie piętro w dół. I tak czytali. Jak to jest? Po niemiecku.
Mhm.
Czyli, czyli oni tu wszędzie Niemcy byli. Tu też jakaś sala.
Tu jest ten pokój, w którym w tej sali msze wieszak
Aha.
To jest akustyka.
A, no, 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 no.
Słyszysz?
No słychać, słychać. Kule armatnie. No. Kula. Nie, kamień. Ja myślę, że kula z armaty. pięć euro to tak jak u nas ceny za wszystko.
No.
A, i tu się wychodzi. Sztokholm. Tu jest Sztokholm. Skandynawia.